Cześć! I wykonałem siedzenie do D T M A dziewięćset. Jak widać, żółty z czarnym połączył się bardzo ciekawie. Wygląda naprawdę rewelacyjnie te, te siedzenie. E, tutaj wszystko jest już zabudowane. We wcześniejszym filmie pokazałem, jak wyglądają elementy wewnętrzne, ale przypomnę, dołożony jest tutaj, e, kawałek komfortu dla pasażera. Tu jest wymieniona cała powierzchnia pod kierowcą też na komfortowy wkład. No i oczywiście kolorystyka została uzgodniona wcześniej z właścicielem. Dostałem zdjęcia wzorcowe, do których miałem nawiązywać całym tym projektem. Oprócz tego sam właściciel na tym motocyklu narysował kilka kresek, tak jakby chciał, chciał, ażeby te elementy szły wycięte i poszywane. No i oczywiście wszystko to robione było metodą na wysyłkę, e, czyli on przywiózł tylko tą kanapę, a wszystkie elementy uzgadniałem z nim przez, e, telefon. Tak naprawdę przez WhatsAppa wysyłałem każdą kreskę, każdą linię, tak jak on, e, chciał, żeby to było widać. No, wprowadzaliśmy różne poprawki, no ale cały finalny produkt już jest gotowy do odbioru przez właściciela, tak? W ten sposób się to prezentuje. No co tu dodać więcej? Poszycie winylowe, także do utrzymania w czystości będzie bardzo łatwe. No i tyle. Jeżeli potrzebujesz takiej zmiany, jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Wszystkie linki, e, są w opisie filmu. E, także możesz się ze mną skontaktować, gdybyś potrzebował wymienić sobie tapicerkę w swojej kanapie motocyklowej. Uzgodnimy większość rzeczy, e, na miejscu, ewentualnie przez telefon, gdybyś wysyłał do mnie swoją kanapę. No ale od czego są media i od czego są, e, telefony? Przecież możemy porozmawiać każdą jedną zmianę, e, którą chciałbym wprowadzić, a uznam, że na pewno będzie lepsza, skonsultuję z Tobą. Nic więcej, e, od siebie, że tak powiem, nie będę dodawał po prostu. Więc, e, no myślę, że cała ta kanapa, którą tu wykonałem do D T M-a, wygląda całkiem zgrabnie i bardzo ciekawe, e, jest jego szycie i kolorystyka. Przyciąga wzrok na pewno. Wszystkiego dobrego. Do następnego odcinka. Cześć.